piętnastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, dwudziesta trzecia. Nawiążcie kontakt z młodym, materialistycznym i kapryśnym społeczeństwem. Moja szczerze umiłowana córko, próby i duchowa oschłość, które obecnie znosisz, są przeze mnie dopuszczone, by przyprowadzić się jeszcze bliżej do jedności ze mną. Czasami, gdy cierpisz, muszę odwrócić się w inną stronę, aby nie musieć być świadkiem twojego smutku. Gdy jednak zniesiesz każdą próbę i przejdziesz dalej do następnego etapu, staniesz się jeszcze silniejsza niż wcześniej. Im głębsze staje się twoje cierpienie przez okrucieństwa i nadużycia innych, którzy wyśmiewają się z ciebie z powodu twojego świętego dzieła, tym więcej otrzymasz łask. Jak cierpieć w moje imię? Nie wystarczy jednak cierpieć w moje imię. Nie wolno ci otwarcie narzekać na te udręki. Aby mnie zadowolić, musisz cierpieć w milczeniu, moja córko. Światu na zewnątrz musisz wydawać się radosna. Dopiero wtedy twoja dusza zostanie umocniona i doprowadzona do poziomu świętości, którego wymagam od ciebie dla twojej misji. Bo kiedy rozwijasz się w ten sposób, to wydany owoc sprawi, że gdy będziesz głosić moje słowo, moje orędzia będą skuteczniej wysłuchiwane w każdym zakątku świata. Tym razem, gdy przygotowuję wszystkie moje dzieci na największe wyzwanie od mojego ukrzyżowania, ważne jest, aby jak najwięcej ludzi usłyszało moje najświętsze słowo. Prawda, która jest obecnie objawiana, będzie słyszana nie tylko przez wierzących, ale także przez tych, którzy nie chcą mnie znać lub nie chcą zaakceptować prawdy o istnieniu Boga, Ojca Przedwiecznego. Nawiążcie kontakt z młodym, materialistycznym i kapryśnym społeczeństwem. Moja córko, musisz posłużyć się metodami, które przekażą moje słowo młodemu, materialistycznemu i kapryśnemu społeczeństwu. Upewnij się, że przekazujesz je w taki sposób, że oni to rozumieją, który przyciągnie ich uwagę i o czym będą mówić. Jakież dobro wynika z tego dzieła, jeśli jest ono po prostu umacnianiem mojego świętego słowa tylko wśród wierzących? Tak ważne jest, aby przypomnieć moim wyznawcom obietnice, które złożyłem, gdy powiedziałem, że przyjdę powtórnie, ale muszę też za wszelką cenę dotrzeć właśnie do tych dusz, które nie posiadają wiedzy, zrozumienia albo nie są zainteresowane moim współczuciem dla ludzkości. Ty, moja córko, i moi wyznawcy macie teraz obowiązek informowania o prawdzie agnostyków, ateistów i całe młode pokolenie.
Mówcie do nich w łagodny sposób. Nigdy nie bądźcie agresywni. Używajcie słów zachęty. Sprawdźcie, aby moje słowo zainteresowało. To nie koniec świata. Rozmawiajcie z nimi o złożonej przeze mnie obietnicy nowego raju na ziemi. Nie będzie to oznaczać, że świat się skończy, ale raczej, że wyłoni się teraz nowa era pokoju, radości i szczęścia. Oni nie mogą i nie wolno im odwrócić się od tej chwały. Módlcie się za nich. Przyprowadźcie ich do mnie, a otrzymacie szczególne prowadzenie i łaski. Prostota i prawda powinny być waszą wybraną bronią. Dawajcie przykład. Moja córko, musisz zaplanować teraz wykorzystanie różnych i nowych metod przekazywania mojego słowa. Do osiągnięcia tego celu zostanie ci dana pomoc. Szerz moje słowo, korzystając ze współczesnych środków przekazu. Muszą zostać wykorzystane współczesne sposoby przekazu, aby zapewnić, że moje słowo szybko się rozprzestrzeni. Módl się teraz, poproś wydawców w tak wielu krajach, jak jesteś w stanie, o publikowanie tomów w tak wielu językach, jak to możliwe. Używajcie nagrań audio i wideo i innych metod, by szybko szerzyć moje słowo. Zwerbujcie ochotników do przekazywania moich orędzi do tłumów, bo to, moja córko, uratuje duszę. Kocham was. Wasza siła i determinacja w osiągnięciu sukcesu w tym dziele, powstająca z czystej miłości, którą macie do mnie i mojej umiłowanej matki, przyprowadzi dusze, które w innym przypadku poszłyby do piekła, z powrotem w moje ramiona i do zbawienia wiecznego. Zignorujcie tych, którzy okazują brak szacunku dla mojego imienia. Bądźcie odważni. Zignorujcie obelgi. Nie odpowiadajcie tym, którzy okazują brak szacunku dla mojego imienia. To moi uczniowie będą tymi, którzy najbardziej was zranią, bo wielu prawdziwych moich uczniów, mających dobre intencje, od czasu do czasu popełnia błędy. Ich znajomość mojego nauczania może stworzyć poczucie dumy, która prowadzi do arogancji. Następnie wkrada się intelektualna pycha. Te moje słabe, kochające i poważne dusze, których miłość dla mnie nie podlega dyskusji, nie mogą nigdy patrzeć z góry na te, które według ich odczucia są na złej drodze. Nie mogą wpaść w pułapkę szatana, przyjmując pozycję wyższości i poważnej sztywności. Staje się to wtedy walką na bystrość, by zobaczyć, kto jest w ludzkich kategoriach bardziej kompetentny niż inni, albo kto ma lepsze zrozumienie prawdy mojego nauczania.
Pamiętajcie, czego uczyłem was wszystkich. Prawda jest prosta. Prawda jest miłością. W swoim dążeniu do udowodnienia waszej interpretacji mojego świętego słowa, jeśli nie okażecie miłości i cierpliwości, to wasza wersja prawdy nie jest moją. Miłujcie się wzajemnie. Wszyscy jesteście równi w moich oczach, ale ci z was, którzy wyruszają własną drogą, aby pomóc przyprowadzić moje zagubione dusze z powrotem do mnie, wy urośniecie w moich oczach. Wasz boski Zbawiciel, Król całej ludzkości, Jezus Chrystus.